Co to jest smog?
On niszczy naturę.
Dym z komina.
Nie daje nam żyć.
Przez niego w miastach nie ma czystego powietrza.
Człowiek nie może oddychać przez to. To są brudne dymy.
Jak ktoś pali w kominie, to wtedy ten dym idzie do góry i się powtwarza smog.
Na przykład jak jakiś człowiek pali papierosy albo jak jedzie samochód i leci dym z rur. Smog to jest dym z różnych rzeczy i kiedy przelatuje nad jakimiś lasami, to te lasy mają mniej właściwości i już nie mają takiego zdrowego powietrza.
Jak ktoś wyrzuci papierosa na chodnik, to później to śmierdzi na całe miasto może.
To jest taka legenda.
Taka jakby mgła.
Co to jest recykling?
Segregowanie śmieci.
Robienie z śmieci innych rzeczy.
Recykling to takie coś, że zabiera ze złomu śmieci, które są niepotrzebne, segreguje je i wysyła do fabryki, żeby fabryka przetworzyła to na nowe rzeczy.
Recykling to jest taki ktoś, kto dba o środowisko.
To taki człowiek, że jak widzi jakiś śmieć, to go bierze i coś przetwarza.
W jaki sposób można dbać o środowisko?
Jak widzisz coś na podłodze, to możesz to wyrzucić.
Roślinom dać wodę.
Można podlać kwiaty.
Czy ludzie robią to, co trzeba i znają przepisy.
Także cały świat powinien dbać o środowisko.
Można, jak leży butelka koło śmietnika, można wrzucić do śmietnika.
Segregować śmieci.
Kto to jest ekolog?
Ktoś, kto robi, żeby nie wycinali drzew.
Pan, który dba o środowisko polskie.
Ktoś, co widzi, że jest niedobrze, a pomaga. Taki ktoś, co dba o ziemię. Dba o rośliny.
Taki pan, co dba o środowisko, żeby wszystko było dobrze i
Widzi jakiegoś śmiecia, który leży na podłodze, to bierze go i wyrzuca do kosza.
Kto powinien dbać o ochronę środowiska?
Jak to na przykład jest kawałek lasu, to leśnik. Wszyscy, którzy znają przepisy i są w lesie.
Cała ziemia.
Ogrodnik. Który pilnuje bramy. Ochroniarz.
wszyscy, co chcą pomagać ludziom i żeby było dobrze na ziemi.
Wszyscy? Wszyscy. Wszyscy. Wszyscy.
Wszyscy. Wszyscy.
Ludzie.
Co to są zielone płuca Ziemi?
Drzewa. Krzaki.
Korzeń. Korzenie.
Kwiaty.
Liście.
Łodygi. Trawa.
Bo wytwarzają tlen. Wytwarzają oddychanie.
Przez nie jest czyste powietrze.
Wytwarzają tlen. Dają nam żyć. Dają zdrowie.